Jesteśmy na moście Tyberiusza, jedna z największych atrakcji Rimini. Wybudowano go 2000 lat temu. Budowa zaczęła się pod panowaniem Augusta, a skończyła za panowanie Tyberiusza, dlatego dziś most jego właśnie nosi imię. Wybudowano go solidnie z kamienia, który został sprowadzony z Istrii. Nigdy nie został zburzony. Nie udało się to ani barbarzyńcom, ani nikomu w czasie II wojny światowej. Dziś przepływa pod nim kanał, natomiast dawniej płynęła pod nim rzeka Marecchia. Było to jeszcze zanim zmieniony został jej bieg. Most Tyberiusza łączy dziś dzielnicę San Giuliano ze starym centrum Rimini. Jedno z najbardziej ikonicznych kin we Włoszech. To tutaj Fellini, jeszcze jako młody chłopak albo nawet dzieciak, przychodził i w zamian za to, żeby móc oglądać projekcję za darmo, bo oczywiście na bilet w tamtym czasie jeszcze nie mógł sobie pozwolić, rysował ulotki reklamowe dla właściciela kina. Tak oto narodziła się pasja do kina, która potem wyniosła go na szczyt sławy. Kino zostało oczywiście w ostatnich latach odrestaurowane i nadal można cieszyć się wyświetlanymi tutaj projekcjami. Jesteśmy na Piazza Cavour, jednym z najważniejszych placów Rimini. Warto tu wstąpić nie tylko dla samych barów i w czasie świąt dla targów, straganów, natomiast dla samej urody placu.
Jedną z jej najważniejszych ozdób jest szyszkowa fontanna, jak ją nazywam, Fontana della Pigna. Jest tak wyjątkowa, że już 500 lat temu, ponad 500 lat temu, zachwycił się nią Leonardo i poświęcił jej kilka słów. Tabliczka z jego słowami jest przytwierdzona do fontanny. Pierwotnie na jej szczycie znajdował się pomnik świętego Pawła, dlatego że fundatorem tej fontanny był papież Paweł, który nosił to samo imię. Z czasem figura świętego została zamieniona przez szyszkę. Szyszka to po włosku pigna. Dziś tak się właśnie nazywa. Fontana della Pigna. Rimini, czyli miasto nadmorskie, a zatem w kuchni, oprócz słynnej w całej Romanii piadiny, królują ryby. Jesteśmy na starym targu, który liczy sobie ponad 200 lat. Vecchia Pescheria. To tutaj mieszkańcy Rimini zaopatrywali się w ryby i owoce morza. Jesteśmy na Placu Trzech Męczenników. To również jeden z ważniejszych placów miasta. Dzisiaj nosi taką nazwę, natomiast wcześniej był placem Juliusza Cezara. Pomnik Juliusza Cezara stoi na jednym z jego boków. Dziś oryginał zastąpiony został kopią. Oryginał posągu Juliusza Cezara kazał ustawić Mussolini, który uważał się za jego godnego następcę. Według legendy Juliusz Cezar po przekroczeniu rzeki Rubicone tu właśnie miał wypowiedzieć znane słowa: kości zostały rzucone. Na Plac Trzech Męczenników warto wstąpić również w ostatnią niedzielę miesiąca. Jest to organizowany wtedy Targ Staroci. Jesteśmy przed Arco d'Augusto, czyli łukiem Augusta, które jest jednym z najważniejszych zabytków Rimini. I tutaj też zaczyna się Via Flaminia, którą odnowił właśnie August i z tego też powodu ku jego czci wybudowano ten łuk. Łuk jak na tamte czasy był bardzo monumentalną, wielką budowlą, tak wielką, że nie sposób było zamontować w nim wrota. To miało być jednocześnie wiadomością dla wroga. Pod panowaniem Augusta Rimini jest tak bezpieczne, że nie ma potrzeby zamykania drzwi. Dziś łuk zdobią cztery głowy: Apolla, Minerwy, Jowisza i Neptuna. Łuk Augusta jest najlepiej zachowaną i największą tego typu budowlą w całej północnej Italii.
Jesteśmy przed Tempio Malatestiano, najpiękniejszy, najważniejszy kościół Duomo. Niestety spóźniliśmy się, jest siesta, więc nie pokażemy Wam wnętrza. Pamiętajcie zawsze w czasie zwiedzania Włoch, kościoły, niektóre zabytki, niektóre restauracje zamykają się na siestę. Kościół otworzy się dopiero o 15:30, ale my będziemy już w innym miejscu. Dlaczego warto tu zawitać? W środku jest krucyfiks Giotto. Jest to jeden z nielicznych krucyfiksów, który artysta zostawił i jedyny, za którego nigdy nie wziął zapłaty. Wykonał go dla tutejszych mnichów po to, żeby zaskarbić sobie ich łaski i tutaj też otworzyć swoją szkołę w Rimini. Tak też się stało. Kiedy trafiłam tu po raz pierwszy, udało mi się spotkać z kustoszem. To było spotkanie zupełnie przypadkowe. Mam generalnie szczęście do takich spotkań, szczęście do ludzi w podróży. Kustosz, widząc moje zainteresowanie, opowiedział mi o krucyfiksie, opowiedział mi o fresku Piero della Francesca, który tutaj jest, o Vasarim. Natomiast sam krucyfiks, który z daleka jest podobny do pozostałych krucyfiksów Giotto, jest wyjątkowy, dlatego że, jak opowiadał kustosz, kiedy w czasie renowacji wszedł na górę i stanął twarzą w twarz z ukrzyżowanym Chrystusem, ponoć oczy Chrystusa są leciusieńko otwarte, a w nich odbija się to, co zobaczył przed śmiercią. Tempio Malatestiano zostało wybudowane z woli słynnego romaniolskiego kondottiera Sigismondo. Nie dość, że nie tylko był znanym kondottierem, wielkim kondottierem, ale był też mecenasem sztuki i poetą. I to on zadbał o to, by Duomo, powiedzmy Duomo, najważniejszy kościół Rimini, wyglądał tak, jak wygląda, choć nie jest to wersja, która była założona. Projekt oryginalnie przewidywał dużo większą budowlę. To, co widzieliście, to oczywiście nie wszystko, co można zobaczyć w Rimini. Pamiętajcie też, że jeżeli traficie w tę stronę na przełomie kwietnia i maja, warto wstąpić do położonej niedaleko, jadąc w kierunku Rawenny o około 20 km, Pinarelli. Odbywa się tu w tych dniach festiwal latawców. Przyjeżdżają wystawcy z całego świata i wydarzenie jest bardzo kolorowe. Na zakończenie kilka ujęć kolorowych latawców. A do Rimini jeszcze oczywiście wrócimy.